Moi drodzy, dawno newsów nie było, a to przez to, że one się za bardzo ostatnio nie klikały i też nie było o czym gadać. Może też tutaj miała dużo do życzenia forma tych newsów, także ją troszeczkę zmieniłam. Zobaczcie, czy lepiej, czy gorzej. A o czym będzie dzisiaj? Pierwsza sprawa, czyli pierwszy wniosek o rozwód w Grecji dotyczący odpowiedzi udzielonej przez sztuczną inteligencję. Po prostu, moi drodzy, Black Mirror się kłania. Następna sprawa to oczywiście aresztowanie 17-letniego Polaka w miejscowości Katerini. Dlaczego to wiecie? O tym będzie oczywiście w dalszej części. Następna sprawa, moi drodzy, w jednej wiosce obok Iraklion na Krecie odnotowano bardzo niepokojące zjawisko. Co to za zjawisko, oczywiście się dowiecie. No i oczywiście temat łatwy, przyjemny, czyli turystyka i dziś zabiorę Was na Kefalonię, na najpiękniejszą grecką wyspę i na plażę, która jest wśród 5 najpiękniejszych plaż świata. Oczywiście zostańcie ze mną. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Καλώς ήρθατε αγαπητοί μου φίλες και φίλοι. Tym, co w naszych newsach będzie taką nowością, to będzie to, że nie będę czytać artykułów. Po prostu wszystkie artykuły, z których będę czerpać, w opisie będą źródła do tych artykułów. Jeśli macie ochotę, to po prostu przeczytajcie sobie od deski do deski. Ja będę czytać sam tytuł i będę mówić, o co w tym artykule chodzi. Bo bardzo wielu z Was mi to wytykało, że to jest po prostu nudne, że ja dukam, że lepiej właśnie, żebym opowiedziała, co jest w tym artykule, a ten, kto chce, ten sobie po prostu na artykuł sam przeczyta. I to Wam powiem tak, że czasem było tak, że z tego artykułu nic takiego nie wychodziło, bo to było też takie masło maślane, tłumaczone przez Google Translator. Także może i to będzie lepiej. Że właśnie będzie w ten sposób, że nie będziemy tego czytać, tylko ja Wam opowiem, o co w tym wszystkim chodzi, a Wy sobie sami doczytacie to, co będziecie chcieli. Także moi drodzy, sprawa numer 1, ja to mówię, że to jest po prostu Black Mirror. Tutaj po prostu już wchodzimy w erę takiego Black Mirror i to po prostu przestaje być śmieszne. O co chodzi, moi drodzy? W Grecji odnotowano pierwszy wniosek o rozwód związany z odpowiedzią udzieloną przez sztuczną inteligencję za pośrednictwem czata GPT. O co chodzi? Jedna kobieta była mężatką 12 lat z jednym mężczyzną. Miała z nim dwójkę dzieci. Oczywiście wszystko dzieje się w Grecji.
Ja Wam już robiłam o tym vloga, że Grecy są bardzo przesądni. Oni wierzą w różnego rodzaju gusła, wróżby i tak dalej. Oni naprawdę to mają do siebie, że wierzą w to wszystko. Więc poprosiła ta kobieta tego swojego męża, a chodź się zabawimy. Napijemy się greckiej kawy z filiżanki. Później poprosimy sztuczną inteligencję o odczytanie naszej przyszłości. Jak mówili, tak zrobili. Zrobili sobie tą kawkę, wiecie, denkiem do góry. No i co odczytała sztuczna inteligencja? Sztuczna inteligencja kobiecie odczytała, że jej mąż zdradza ją z dużo młodszą kobietą o inicjałach E, Epsilon. Znowu mężczyźnie odczytała, że on jest zakochany w kobiecie o inicjałach E. Jak to ta kobieta, ta Greczynka to zobaczyła, to po prostu oszalała z zazdrości. No i stwierdziła, że ta sztuczna inteligencja jak najbardziej mówi prawdę i że ona nie będzie żyła z facetem, który ją zdradza. Ona nie będzie żyła w trójkącie i po prostu złożyła sprawę do sądu i we wniosku dokładnie to zostało napisane. Oczywiście jej mąż zaklina się na wszystko, że nie ma żadnej kochanki, a tym bardziej jakiejś E, czyli jakiejś no, Eleni, powiedzmy sobie. I że to wszystko jest bzdura. I że on się po prostu z tym nie zgadza, że on chce dalej być we swoim małżeństwie, no ale kobieta się niestety upiera przy tym, że ona niestety, ale z tego małżeństwa się chce wylogować. I teraz, moi drodzy, czy ta kobieta naprawdę jest taka szalona, że po prostu zaufała tej sztucznej inteligencji? Czy ona naprawdę tak wierzy w te wszystkie bzdury, gusła i tak dalej? Lub czy jest jeszcze takie jedno wyjście, może ona naprawdę chciała się tego chłopa po prostu pozbyć i w tym momencie każdy powód jest dobry, żeby się pozbyć chłopa z domu. No ale w tym momencie też kobieta wyszła na pośmiewisko moim zdaniem. No bo naprawdę odbierając dzieciom ojca, no może nie w ten sposób odbierając dzieciom ojca, ale no rujnując swoją rodzinę, po prostu rozbijając tą rodzinę z powodu jednej wróżby. I to jeszcze wróżby przez i jeszcze ChatGPT, który jeszcze jeśli by to na DeepSeek, to jeszcze by mogła zrozumieć lepiej, ale ChatGPT on nie jest najlepszy. No i tak zawierzyć sztucznej inteligencji, moi drodzy, to jest naprawdę Black Mirror. A swoją drogą lubię Black Mirror i ostatnio oglądałam i fajne jest, fajne jest. No ale nie chciałabym, żeby Black Mirror weszedł do naszej rzeczywistości. Co wy o tym myślicie? Oczywiście piszcie mi w komentarzach.
W miejscowości Katerini na północnej Grecji aresztowano 17-letniego Polaka w miejscowości Katerini w północnej Grecji aresztowano 17-letniego Polaka poszukiwanego listem gończym w sprawie morderstwa 16-letniej Mai Kowalskiej. Chłopak przebywał na wymianie uczniów. Aresztowano go w jednym z kataryńskich hoteli. Swoją drogą Katerini bardzo ładna miejscowość w północnej Grecji. W zeszłym roku, jak byłam na Halkidiki, przejeżdżałam przez tą miejscowość, naprawdę bardzo ładna. Co zrobił ten chłopak? Z tego, co oglądałam polskie media, no to morderstwo tej biednej, 16-letniej, pięknej, młodej dziewczyny było naprawdę ze szczególnym okrucieństwem, bym powiedziała. Słyszałam wypowiedzi ojca dziewczyny i to naprawdę, no nie chcę tego nawet powtarzać, wy wiecie, o co chodzi. No oczywiście algorytmy tego nie lubi i a to nie ma nic wspólnego z tym, co chcę Wam powiedzieć. Przede wszystkim tak, chłopak w tej chwili przebywa w Katerini. W poniedziałek zostanie przetransportowany do Tesalonik, do prokuratury apelacyjnej w Tesalonik, gdzie zostanie sporządzony dokument o ekstradycji tego Polaka. No i on zostanie oczywiście wydalony z kraju i stanie przed sądem polskim. Teraz tak, co ten chłopak miał w ogóle w głowie? Mi się wydaje, no przede wszystkim po pierwsze młody człowiek. Jak może tak młody człowiek dopuścić się takiego karygodnego czynu? Co może mieć, jaką strasznie, albo on sobie myślał, że to jest, nie wiem, gra komputerowa. Czy to była zazdrość, z jakiego powodu on to zrobił, oczywiście nie wiemy. No ale i on sobie tak bez niczego, on sobie pojechał później do Katerini na wymianę tych uczniów, jakby naprawdę nic, zupełnie nic się nie stało, jakby wszystko było okej i wszystko grało. I co sobie że myślał, że nie wiem, w Grecji jest taki urdel, co on chyba, nie wiem, moje vlogi ogląda i sobie pomyślał, mówi, o ta kobieta tutaj w Grecji mówi, że no w tej Grecji nic nie gra, także pomalutku, że oni mnie tutaj znajdą, ja tutaj sobie będę bardzo fajnie wypoczywał. No ale na szczęście nie było tak, jak sobie myślał. Bardzo szybko został odnaleziony, no i będzie wydalony z Grecji. No i oczywiście stanie przed sądem polskim i miejmy nadzieję, że jeśli jest winny oczywiście, bo chłopak jest na razie oskarżony. Jeśli ktoś jest oskarżony, nie udowodni mu się winy, to znaczy, że jest niewinny. Czyli jest oskarżony o domniemane Morderstwo ze szczególnym okrucieństwem. I jeśli jest winny, miejmy nadzieję, że sprawiedliwości stanie się zadość. W jednej wiosce na Krecie zaobserwowano bardzo dziwne zjawisko, takie nietypowe, no, nietypowe zjawisko. Dokładnie, moi drodzy, stan wyjątkowy potrzeby ochrony ludności został ogłoszony w miejscowości Voutes w Iraklion na Krecie, gdzie w ostatnich dniach zaobserwowano pęknięcia domów, kościele, placu zabaw oraz lokalnej infrastrukturze. O co tutaj chodzi? Po prostu ja Wam teraz pokażę zdjęcia. Po prostu w jednej wsi na Krecie w ciągu 24 godzin pojawiły się wszędzie pęknięcia i to były takie pęknięcia na przykład na chodniku, jakby ta ziemia się miała rozstąpić, w ogóle na domach, ściany w ogóle zaczęły tak pękać, po prostu tak się rozdwajać jak gdyby. W ogóle jak na przykład był dom i dom miał taką przybudowaną na dole piwnicę, to po prostu między tą piwnicą a tym domem po prostu zrobiła się taka dosyć konkretna szczelina. No i to zjawisko się zrobiło tak bardzo nagle. Mówi się, że zrobiło się przez to, że są zaobserwowane ruchy tektoniczne. Po prostu ta ziemia się po prostu zaczęła jakoś ruszać, przesuwać i tak dalej. Ja w telewizji bodajże wczoraj słyszałam, że niedaleko właśnie tam tej miejscowości na morzu było trzęsienie ziemi 3,7, ale 3,7 na morzu to nie jest jakieś tam konkretne trzęsienie ziemi. Oczywiście zrobiono stan wyjątkowy w tej miejscowości i nakazano ludności opuścić mieszkania, swoje domy. No, chciano przede wszystkim to, co jest na zewnątrz, żeby to jakoś, żeby po prostu nie było wypadków, żeby wiecie, ktoś idzie, żeby się przez to nie przewrócił, nie złamał nogi, żeby mu ta noga nie wpadła do tych dziur i tak dalej. No ale mieszkańcy Krety powiedzieli, że nie, że oni jednak nie skorzystają z tej propozycji i oni zostaną i oni sobie tam razem z tymi władzami gminy, na tyle, na ile mogą, oni no po prostu niwelują skutki właśnie tych ruchów tektonicznych, czyli te wszystkie pęknięcia. Ten stan wyjątkowy będzie trwał miesiąc czasu i po miesiącu czasu on po prostu zostanie sam zniesiony. Ale jak mówią, że no raczej nie powinno nic takiego strasznego się tam zadziać. Po prostu ta ziemia się poruszyła i przez to się zrobiło tak, jak się zrobiło. W każdym bądź razie A jeśli jedziecie na Kretę, jeśli będziecie może przebywać w tamtej miejscowości, żebyście wiedzieli, że raczej nic się nie stanie, po prostu to za niedługo będzie zreperowane, no i wszystko będzie jak dawniej. No i oczywiście temat ostatni, czyli turystyka, łatwy, przyjemny. Dzisiaj będzie bardzo przyjemnie, bo dzisiaj zabiorę Was na Kefalonię. I powiem tak troszkę prywaty teraz, bo dla mnie, wiecie co, jest tak, przede wszystkim Grecja jest uznana za najpiękniejszy kraj świata. W 2024 roku jest na pierwszym miejscu. Już Wam o tym vloga robiłam. Więc jeśli Grecja jest uznana za najpiękniejszy kraj świata, moim zdaniem Kefalonia jest najpiękniejszą grecką wyspą. I na Kefalonii najpiękniejszym zakątkiem takiej Kefalonii to jest Asos, taka miejscowość, to czyli wyglądałoby, że jest to najpiękniejsze miejsce na świecie, ha, ha, ha. Tak sobie wydedukowałam. Może jest, może nie jest, ale moi drodzy, dla mnie jest najpiękniejszym miejscem, jakie w życiu widziałam. Byłam tam 8 lat temu i postanowiłam w tym roku znowu to miejsce odwiedzić. Tak, będę spędzała 5 przepięknych dni na Asos i będę widziała codziennie ten przepiękny widok. Asos jest naprawdę niesamowity, Kefalonia jest niesamowitą wyspą w ogóle. Kocham Kefalonię, już to mówiłam 100 razy, 101 raz powtórzę, kocham Kefalonię, kocham Wyspy Jońskie. I teraz tak natrafiam na taki artykuł właśnie, jak sobie, co tam jeszcze na tej Kefalonii jeszcze mogę zobaczyć, bo ostatnio raz dużo, dużo rzeczy nie widziałam, ale i będę też, jakieś, nie wiem, 10-15 minut od plaży Myrtos, która dla mnie była właśnie też jedna z najpiękniejszych takich plaż, jaką w życiu widziałam. Ta plaża Myrtos przecudna była. Ale właśnie jak ja tam byłam, to Myrtos była już taka, do Myrtos można było normalnie dojechać autem. I ona jeszcze nie była taka za bardzo ustawiona leżakami i beach beerami, boże, beach barami, nie beach beerami. Ale słyszałam od moich widzów, że to już się zmieniło, że Myrtos już jest taka bardzo zorganizowana, że teraz tam już wszystko jest. A to była taka jedna z najpiękniejszych plaż, jaką widziałam. A tutaj ta plaża Fteri na Kefalonii, mówi się, przeczytam Wam tak, przeczytam Wam przede wszystkim lead. Plaża Fteri na Kefalonii jest wśród 5 najpiękniejszych plaż świata. I ona kiedyś, ta plaża była w ogóle sekretem, bo na przykład widzicie, ja o niej też nie słyszałam, a ja się też bardzo interesuję Kefalonią, co tam jest właśnie pięknego. Właśnie teraz pierwszy raz to o tej plaży usłyszałam. Dlaczego?
Dlatego, że to ona jest ukryta. Na nią nie można iść sobie, nie można pojechać autem. Możesz albo iść piechotą, ale to jest spacer taki 45-minutowy. Więc jeśli chodzi o mojego męża, to odpada, bo on nie lubi, a tym bardziej w słońcu nie lubi spacerować. Nie, nie, nie. No ja lubię, ja mogę nawet w słońcu spacerować, no ale 45 minut w takim pełnym słońcu to jest nawet niebezpieczne, powiem Wam szczerze. Można tam dopłynąć łódeczką taką małą, że są przewoźnicy, którzy świadczą taką usługę i dlatego właśnie ta plaża ma swój taki naturalny wygląd. No jest naprawdę przecudowna. Oczywiście jasny piasek, ma takie wyryte, z tego co tutaj piszę w tym artykule, ma takie wyryte te w skałach jaskinie. W ogóle na Kefalonii jest dosyć sporo tych jaskiń, gdzie właśnie można się przed tym słońcem ukryć. No woda jest przecudowna, plaża jest niezorganizowana. No ja kocham niezorganizowane dzikie plaże, są naprawdę przepiękne. I widać, jak się tam idzie, wiecie, ta ścieżka taka i widzisz to, no to naprawdę musisz zapierać dech w piersiach. Tak jak Wam mówię, że jak Kefalonia jest taką piękną wyspą, a ta plaża i właśnie wcześniej o tej plaży wiedzieli tylko tubylcy, wiedzieli tylko rybacy i to był taki ich sekret. Po prostu na taką, ta plaża stała się bardzo znana taką pocztą pantoflową, że jeden do drugiego mówił, a zobacz sobie jaka piękna, a zobacz sobie jaka piękna. Może będę mogła Wam opuścić kawałek wideo teraz, sobie zobaczcie. Taki kawałeczek, no kilka zdjęć, żeby było pięknie. Także moi drodzy, ja się strasznie cieszę z tego, że będę na Kefalonii. Mam nadzieję, że uda mi się zobaczyć tą plażę na żywo i Wam tą plażę pokazać. Będę naprawdę bardzo podekscytowana, że mi się to uda, jakby mi się to udało. Po prostu takie widoki po prostu warto nie tylko na kamerze, ale też po prostu mieć w sercu, w serduszku na resztę życia. Co przeżyjemy, moi drodzy, to nasze. To jest to i to jest to najważniejsze. Także moi drodzy, jeśli chodzi o newsy, to by było na tyle. Powiedzcie mi, co wy o tym myślicie. O kobiecie, która postanowiła zrujnować całą swoją rodzinę, bo sztuczna inteligencja jej powiedziała, że jej mąż jest takim zdrajcą. No druga sprawa, o co w ogóle chodzi? Mi się wydaje, że ja chyba dobrze Widziałam, że niestety, ale ten 17-letni chłopak zrobił coś naprawdę bardzo ohydnego. Powiedzcie mi coś o tym jeszcze więcej. No i oczywiście następna sprawa, czyli uważajcie na Krecie. Takie, chciałam Was tylko tak troszeczkę przestrzec, jeśli będziecie właśnie w tamtych rejonach. No i odwiedzajcie Kefalonię, moi drodzy. Ode mnie byłoby na tyle. Buziaki z Aten. Pa, pa!